Radia Zachód.
Marcin Sasim, witam Państwa serdecznie. W studiu prezydent Gorzowa Jacek Wójcicki. Dzień dobry.
Dzień dobry panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Przed wejściem rozmawialiśmy o wakacjach. Pan prezydent przed wakacjami czy już po?
Troszkę przed, troszkę po, bo tak w czerwcu udało się parę dni wolnego i myślę, że pod koniec sierpnia też jeszcze parę dni wolnego.
Ale Gorzów jest po święcie miasta, siedemset sześćdziesiąta piąta rocznica lokacji na prawach miejskich. Trochę tych, tych imprez było.
Tak, trochę było, dlatego że e, tak naprawdę rozłożyliśmy ten ciężar na różne wydarzenia. E, to dzieje się już właściwie po pandemii, kiedy zrezygnowaliśmy z organizacji Dni Gorzowa, jednego wielkiego wydarzenia trzydniowego, gdzie było e, naprawdę bardzo dużo atrakcji, a rozłożyliśmy ten ciężar na kilka miejsc, na kilka, e, tak naprawdę właściwie na kilkadziesiąt, bo e, zamiast Dni Gorzowa i zakończenia wakacji robimy cały cykl Dobry Wieczór Gorzów, który, e, podczas którego mamy ponad sto sześćdziesiąt wydarzeń, do tego wartownia, do tego e, nasze instytucje kultury, jak teatr, jak Filharmonia Gorzowska, Jazz Club, każdy się w to włącza, więc całe miasto żyje i faktycznie ten weekend urodzinowy bardzo fajnie miasto żyło. Od takich typowych wydarzeń jak sesja, uroczysta sesja Rady Miasta, gdzie powitaliśmy, tak, uderzenie w dzwon pokoju, nowy honorowy obywatel miasta Gorzowa, pan Czesław Ganda, którego serdecznie pozdrawiam.
Uderzenie w dzwon pokoju. Honorowy obywatel.
No to wydarzenia, koncert Roxany Węgiel, wartownia, loty balonem, no i mnóstwo mniejszych wydarzeń, które również pokazały, że Gorzów naprawdę żyje.
Swoją drogą, a propos dużego jednego wydarzenia, to chyba te ostatnie dni Gorzowa, takie duże, trzydniowe, to były pięć lat temu. Wtedy, kiedy, wtedy, kiedy spłonęła, paliła się katedra, bo mieliśmy w piątek rocznicę.
Jeszcze, tak, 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 katedra, tak. Tak, to pięć lat temu e, wydarzenie, które było wydarzeniem bez precedensu, tak naprawdę nikt nie mógł w to uwierzyć, że e, podczas imprezy, na której jest kilkanaście tysięcy ludzi, nagle zaczyna płonąć katedra. Większość myślała, że to są ćwiczenia, że to pokazy, że Wójcicki coś wymyślił znowu. E, to był wielki dramat. Na szczęście dzięki bardzo sprawnej e, akcji strażaków udało się katedrę uratować jako jedną z niewielu chyba na świecie. W, tak został dobrze pożar opanowany, no ale prace nadal trwają.
Pan jest strażakiem ochotnikiem. Wtedy były ćwiczenia, zdaje się, blisko Warty w Gorzowie, pokazowe dla, dla mieszkańców i to też pomogło w całej sytuacji.
Tak. Tak, mieliśmy i, i tutaj y, mieliśmy wielu strażaków w samym mieście, e, bo faktycznie takie zawody strażackie odbywały się na bulwarze zachodnim.
To było to szczęście w nieszczęściu.
No wiele szczęść w nieszczęściu tak naprawdę y, i myślę, że y, No, dużo, dużo ludzi dobrej woli, ogromne zaangażowanie udało się katedrę uratować.
Panie prezydencie, pan jest zwolennikiem niskich podatków jako samorządowiec, nie jako podatnik, ale jako samorządowiec. Czy wysokich podatków? Pytam o udział P I T u, udział samorządów w P I T i w C I T, bo widzę, od lipca mamy dwunastoprocentowy P I T w, te, w tym progu podatkowym, ale widzę taką dyskusję wśród też samorządowców, polityków, że nie wszystkim się to podoba.
Oczywiście, że nie, że, że my patrzymy na budżet miasta, mamy świadomość jego dochodów, skąd on płynie.
Mhm.
To no, płyną pieniądze przede wszystkim od naszych podatników i ta, to rozwiązanie, które wprowadził rząd z obniżeniem podatków, jest dla samorządu bardzo trudne, dlatego że my w każdym podatku dochodowym, który każdy z nas płaci, mamy około pięćdziesiąt procent, z racji tej, że jesteśmy i gminą, i miast, tak, i gminą e, miejską, i, i powiatem.
No C I T trochę mniej. Mhm.
C I T u to jest kilkanaście procent, natomiast, czyli jakby ze spółek mamy mniej, od osób fizycznych zdecydowanie więcej. No jeżeli teraz te podatki zostały obniżone, to do miasta będzie również mniej pieniędzy wpływało. Zobaczymy, na razie prognozy, które dostajemy z rządu, nie są jakieś tragiczne, ale na pewno to jest ruch, który samorząd odczuje.
Bo ja przypomnę, w dwa tysiące dziewiętnastym roku mieliśmy dużą obniżkę C I T u. Później, znaczy wcześniej jeszcze troszeczkę mieliśmy zerowy P I T dla osób do dwudziestego szóstego roku życia. Zawsze ta dyskusja o tych dochodach samorządów była. Ja dzisiaj zajrzałem na stronę gorzowskiego magistratu, jeśli chodzi o dochody podatkowe, to bardzo fajnie wygląda, bo udziały w P I T i C I T dwa tysiące osiemnasty rok sto sześćdziesiąt prawie trzy miliony, dwa tysiące dwudziesty pierwszy prawie dwieście milionów, więc te dochody z podatków na szczęście rosną.
Mhm. Mhm. Tak, ale to nie wynika z tego, yy, znaczy to wynika z tego, że społeczeństwo się bogaci.
Mhm.
To jest akurat bardzo dobry objaw. Yy, W tej chwili widzimy światowy kryzys, więc yy, nie dosyć, tak, nie dosyć, że yy, podatki zostały obniżone i jako mieszkaniec, jako obywatel bardzo się z tego cieszę, ale jako odpowiedzialny za budżet miasta i ten, który ma spowodować, że na koniec wszystkie instytucje miejskie, że miasto będzie funkcjonowało, że będzie, że te wszystkie naczynia połączone, które są w mieście, one nie będą źle działały, no to tu już troszeczkę się o to obawiamy.
Jak to będzie, zobaczymy. To a propos funkcjonowania tych miejskich instytucji, M Z K proponował pan podwyżkę cen biletów, jeśli chodzi o udział, powiedzmy to, mieszkańców w tej trudnej sytuacji spółki. Radni się nie zgodzili już na wstępie podczas dyskusji.
Tak.
Pan wycofał ten pomysł z sesji. Co dalej?
Nie, no tak naprawdę mm, My staramy się traktować Miejski Zakład Komunikacji, a właściwie mieszkańców poprzez M Z K i przez ceny biletów jak najbardziej sprawiedliwie. Jeżeli dzisiaj radni...
trzy miliony daliście już M Z K.
Tak, już trzy miliony daliśmy.
siedemset pięćdziesiąt ponoć się znalazło.
Tak.
Półtorej miliona miało być z biletów.
Ale już wiemy, ale już wiemy, że na pewno będzie to większa kwota, którą będziemy musieli dołożyć do M Z K, dlatego że rosną kolejne koszty, paliwo cały czas drożeje.
Półtora miliona. Mhm.
I chcieliśmy, żeby nie, nie wszyscy mieszkańcy zapłacili za tą podwyżkę, bo tak naprawdę jeżeli nie, nie, nie damy podwyżki w biletach, no to my te pieniądze musimy wyjąć z budżetu. A budżet to są składki tak naprawdę mieszkańców. W związku z tym każdy z nas w tej chwili, każdy mieszkaniec Gorzowa zapłaci za to tą podwyżkę. Chcieliśmy, prosiliśmy o to radnych, żeby podzielić się i tak naprawdę to jakąś częścią tylko e, przełożyć bezpośrednio na korzystających z komunikacji.
No ale wiemy, że ten temat już jest...
Temat e, już jest nieaktualny w tej chwili, po prostu w ramach naszego budżetu będziemy musieli tą e, rekompensatę do Miejskiego Zakładu e, zapłacić.
Czy wiecie już jak? Znaczy za co? Bo pan mówił, że kosztem jakiejś inwestycji.
To znaczy tak,
Czy wiecie już jakiej?
tak, nie, na, na razie nie możemy tego powiedzieć, dlatego że e, ta dy- dynamika zmian jest tak potężna, że my przypuszczalnie pod koniec roku będziemy wiedzieć, z czego musimy, czy musieliśmy zrezygnować inaczej, bo e, ceny e, właśnie paliw bardzo mocno się wahają. Do tego mamy bardzo e, taką niestabilną sytuację. No, myślę, że tak jak każdy z nas, w, w, te zmiany powodują, że pewnych rzeczy się obawiamy, że pewne rzeczy nas, e, że pewne rzeczy nas jakby boimy się ich i staramy się zabezpieczyć. No i tak też jest w budżecie. Chcemy, żeby budżet był na koniec zamknięty, e, no najlepiej oczywiście na plusie, ale myślę, że przy tych obciążeniach będzie to bardzo trudne.
Bo przed wami ogłoszenie przetargu na remont kosynierów gdyńskich, na który dostaliście trzydzieści milionów z Polskiego Ładu, trzydzieści pięć zdaje się północna obwodnica to pod koniec roku, więc też duże wyzwania.
Tak. Na północną obwodnicę.
A proszę mi powiedzieć, bo ja słyszałem wypowiedź prezesa M Z K, który mówił o tych sześciu nowych tramwajach, które mają przyjechać z bydgoskiej Pesy.
Mhm.
Tutaj też było jakby rządowe wsparcie w ramach Z I T u.
Tak.
To jest właściwie unijne wsparcie, ale to jest ministerstwo zgodziło się na, na dodatkowe pieniądze i usłyszałem, że są z tym problemy.
Mhm.
O co chodzi z tą Pesą?
No tak, y, mamy dzisiaj takie sygnały, że P S A najprawdopodobniej nie będzie w stanie nam dostarczyć tych tramwajów. Nie wyrobi się z, czasowo, dlatego że, że nie ma podzespołów do tramwajów.
Bo? A, czasowo.
Jeszcze y, czekamy na oficjalne potwierdzenia, natomiast na dzień dzisiejszy te informacje są dosyć y, niepokojące.
Bo jest czerwiec dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku ten deadline, tak?
Tak, i to jakby to P S A daje nam w tej chwili sygnały, że Ze względu na brak podzespołów może być problem z dostarczeniem. My musimy jak najszybciej, i tu prowadzimy korespondencję, jakby potwierdzić te obawy PESY. No i, i, i wtedy będziemy zastanawiali się, w jaki sposób te pieniądze skonsumować w ramach tej inwestycji transportowej, bo takie możliwości są, także pieniądze na pewno nie przepadną, natomiast będzie problem z dostarczeniem, może być problem z dostarczeniem tramwajów.
A może dogadać się z ministerstwem, żeby termin przedłużyło?
Myślę, że to będzie, oczywiście, że, że takie rozmowy też prowadzimy, natomiast to będzie problem, ponieważ kończy się nowa ta perspektywa unijna i ten termin już był wydłużany, więc najprawdopodobniej ze względu na nasz projekt cały, czy, czy na, na problemy PESY, nie będzie takiej możliwości przedłużenia terminu.
Tak. Rozumiem. Śmieci na koniec, bo chciałem to zapytać. Regionalna Izba Obrachunkowa odrzuciła ofertę komunalnika w Gorzowie. To był problem, bo ta oferta była bardzo niska, korzystna, no ale za niska, uznało między innymi Ineko, które przejęło miasto, bo teraz w tym nowym rozwiązaniu okazuje się, że Ineko, spółka miejska odpowiedzialna za, za między innymi tę te, te część gospodarki komunalnej, przejmuje miasto. Też będzie zmiana, jeśli chodzi o ten pierwszy sektor, czyli y, miejscowości wokół Gorzowa. No to będą zmiany. Czy będą w tym w związku z tym jakieś problemy logistyczne z odbiorem śmieci? Na co mogą liczyć mieszkańcy?
Miejmy nadzieję, że nie. Miejmy nadzieję, że nie będzie takich problemów, dlatego że z tego, co dostałem informację od prezesa Ineko, w tej chwili jest jakieś przygotowane porozumienie z dotychczasowym odbiorcą śmieci, tak żeby pojemniki zostały, więc jakby to oni mają przejąć te pojemniki. No, Ineko daje nam gwarancję przede wszystkim ceny, gwarancję jakości. Ta pierwsza oferta była, jak Krajowa Izba Odwoławcza podkreśliła, no, była tak naprawdę no, nie do wykonania. Więc jeżeli mielibyśmy mieć ofertę, która byłaby niższa od oferty, od, właściwie od tego, co my zakładaliśmy, okazałoby się w trakcie, że śmieci nie byłyby wywożone z miasta, no to to był powód tak naprawdę, dla którego pierwsza oferta została odrzucona. Ale e, faktycznie Ineko ma w tej chwili ogromne doświadczenie. Myślę, że na dobrym poziomie będą te usługi prowadzone.
A czy cena, która obecnie jest, czyli trzydzieści dwa złote, zostanie utrzymana, czy pod koniec roku możemy się spodziewać wzrostu?
Robimy, robimy wszystko, żeby ta cena nie wzrosła. Jeżeli jakieś radykalne zmiany nie zajdą, to, to raczej nie. Jeżeli to jakaś kosmetyczna, ale, ale myślę, że, że na razie nie ma takiej potrzeby.
Prezydent Gorzowa Jacek Wójcicki był gościem Radia Zachód. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Lubuskie, Polska i świat. Jeszcze więcej publicystyki na zachod dwadzieścia cztery kropka p l.